Pierwszy dzień czerwca dwa tysiące trzeciego roku, mecz dziewiątej rundy Drużynowych Mistrzostw Polski na żużlu pomiędzy Apatorem Adrianą Toruń a Z K Ż-em Quick Mix Zielona Góra. Goście przyjechali do Torunia w następującym składzie. Jedynkę ma Rafał Okoniewski, dwójkę Grzegorz Kłopot, trójka to Billy Hamill, z czwórką pojedzie Krzysztof Słaboń, z piątką Piotr Świst, szóstkę ma Bartosz Kasprowiak, siódemkę Rafał Kurmański i z numerem ósmym wstawiony jest do zespołu Andrzej Huszcza. Gospodarze to z dziewiątką Wiesław Jaguś, dziesiątkę ma Jason Crump, jedenastkę Tomasz Bajerski, dwunastkę Piotr Protasiewicz, trzynastkę Tony Rickardsson, z czternastką pojedzie Adrian Miedziński, z piętnastką Marcin Jaguś, z szesnastką Robert Sawina. Mecz zapowiada się arcyciekawie. Miejmy nadzieję, że po turnieju Grand Prix Szwecji w Aweście nie ma już śladu zmęczenia kilku uczestników tego turnieju. Tomasz Bajerski witany serdecznie przez toruńską publiczność. Znakomicie pojechał właśnie w drugim turnieju z cyklu Grand Prix. Posłuchajmy, co miał do powiedzenia na temat swojego występu w Szwecji.
Udało mi się pojechać lepiej, e, znaczy zdecydowanie lepiej, ponieważ jechałem od fazy zasadniczej, zakwalifikowałem się do turnieju głównego, nawet do półfinału. E, troszeczkę zabrakło szczęścia w tym półfinale, a druga sprawa taka, że ja troszeczkę przesadziłem z przełożeniem. E, pojechałem, później zostałem wypchnięty na szeroką i niestety było za słabo już.
To chyba jazda troszeczkę lepsza była niż samo miejsce, ale e, to jest Grand Prix w sumie i liczyłem na troszeczkę więcej. E, może nie tam na awans, może do finału, ale na miejsce pierwszej dziesiątce zabrakło minimalnie, no ale trudno.
W pierwszym biegu dzisiejszych zawodów zobaczymy Wiesława Jagusia w kasku czerwonym, Jasona Crumpa w niebieskim, to para gospodarzy, oraz Rafała Okoniewskiego w żółtym i Grzegorza Kłopota w białym, para gości. Jason Crump z pewnością nie może być zadowolony ze swojego występu w Aweście. Może będzie chciał powetować w meczu ligowym. Fantastyczny start Jasona Crumpa. On prowadzi, ale także Rafał Okoniewski ma aspiracje na zwycięstwo. Teraz ramię w ramię, jednak nieco szybszy Jason Crump. Australijczyk na prowadzeniu, Rafał Okoniewski drugi. Oglądają się za siebie żużlowcy. Wiesław Jaguś w tej chwili trzeci, ale będzie atakował bardzo blisko siebie i Jason Crump, i Rafał Okoniewski, a obu zawodników przechytrzył Wiesław Jaguś. On prowadzi. Jason Crump z pewnością już w tej chwili widzi, że jego partner z zespołu jest na przedzie, może troszeczkę uspokoić jazdę. Rafał Okoniewski cały czas ma nadzieję na to, że zajmie lepszą pozycję aniżeli trzecia.
Grzegorz Kłopot daleko z tyłu. Jeszcze jedno okrążenie do odjechania. Wiesław Jaguś coraz szybciej, coraz pewniej. Jason Crump drugi. E, Rafał Okoniewski jakby troszkę spasował. E, kątem oka dojrzał swojego kolegę z zespołu Grzegorza Kłopota i pierwszy wyścig kończy się podwójnym zwycięstwem gospodarzy. Pierwszy Wiesław Jaguś, drugi Jason Crump, trzeci Rafał Okoniewski, czwarty Grzegorz Kłopot. W biegu drugim pojadą od góry ekranu Billy Hamill, kask żółty, Tomasz Bajerski, kask czerwony, Krzysztof Słaboń, kask biały i Piotr Protasiewicz, kask niebieski. Bajerski i Protasiewicz jeszcze wczoraj rywale z toru, dzisiaj stanowią parę. Jak silna to będzie para, za moment się przekonamy. Billy Hamill znakomicie zamknął nieco Tomasza Bajerskiego, ale Piotr Protasiewicz atakuje po zewnętrznej, wychodzi na prowadzenie. Protasiewicz pierwszy, Billy Hamill drugi, Tomasz Bajerski blisko wewnętrznej krawędzi toru. Słaboń nieco dalej. Po wygranym starcie Billy Hamill nieco stracił prędkości. W tej chwili goni Piotra Protasiewicza, ale wydaje się, że raczej jest bez szans, bo Protasiewicz ucieka coraz bardziej. Tomasz Bajerski z kolei ma kilkanaście metrów straty do Amerykanina. Wygląda na drugie zwycięstwo biegowe gospodarzy. Krzysztof Słaboń także raczej bez szans na prześcignięcie rywala. Tak więc w wyścigu drugim zwycięża Piotr Protasiewicz, drugi jest Billy Hamill, trzeci Tomasz Bajerski, a czwarty Krzysztof Słaboń.
Na pewno nie będzie łatwo, postaramy się powalczyć, żeby parę punktów zrobić. Yy, Jadą świetni zawodnicy, ale zobaczymy.
dziewięć do trzech prowadzą po dwóch wyścigach gospodarze. Przed nami bieg trzeci. Tony Rickardsson kask czerwony, Piotr Świst żółty, Adrian Miedziński w niebieskim i Rafał Kurmański w białym. Kurmański zastępuje Kasprowiaka. Zamknięty Miedziński, ale wchodzi pod ramię Piotrowi Świstowi. Teraz Piotr Świst starał się wcisnąć między obu Torunian, jednak bez powodzenia. Rafał Kurmański bardzo dobrze jeżdżący już żużlowiec mimo młodego wieku. Postrach sławnych żużlowców ma na rozkładzie, jeśli można tak powiedzieć, bardziej doświadczonych rywali. Tony Rickardsson bezproblemowo od startu, za nim Rafał Kurmański. No i Piotr Świst trochę ma kłopoty z utrzymaniem trzeciej pozycji. Adrian Miedziński także znany jest z ogromnej ambicji. Jeśli nie popełni żadnego błędu technicznego, to Żużlowiec z Zielonej Góry może być w opałach, trochę zasypany żużlem torunianin, ale cały czas w kontakcie z Piotrem Świstem. Zwycięża Tony Rickardsson, trzy punkty, drugi jest Rafał Kurmański, trzeci Piotr Świst, a czwarty Adrian Miedziński. trzy do trzech, bieg remisowy po trzech wyścigach, dwanaście do sześciu prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. Niezmiernie interesująco zapowiada się wyścig czwarty. Pojadą w nim Tomasz Bajerski w kasku czerwonym, Rafał Okoniewski w żółtym, Piotr Protasiewicz w niebieskim, a Grzegorza Kłopota zastąpi Billy Hamill. Pojedzie w kasku białym, jest to rezerwa taktyczna, więc trener Zbigniew Jąder skorzystał z tej możliwości najszybciej jak można. Billy Hamill zastępuje Grzegorza Kłopota, wyścig czwarty. Trochę długo pod taśmą trzymał sędzia zawodników, najlepiej Rafał Okoniewski, za nim dwaj torunianie, Billy Hamill. No jeśli ta rezerwa taktyczna ma przynieść efekt, to Billy Hamill właśnie musi się wziąć do roboty, ale bardzo umiejętnie podjechał pod wewnętrzną część toru. Tomasz Bajerski blokuje drogę Amerykaninowi. Rafał Okoniewski, Tomasz Bajerski, Piotr Protasiewicz. Ta dwójka przedziela dwóch zielonogórzan. Cały czas Piotr Protasiewicz atakuje pierwszą pozycję i teraz można już mówić o stylu Piotra Protasiewicza, bo na prostej właśnie jedzie bardzo szybko i na tym wirażu powinien już wyjść na prowadzenie, jednak także Rafał Okoniewski to bardzo doświadczony żużlowiec, trochę musiał zwolnić Piotr Protasiewicz, nie było dla niego miejsca przy bandzie. Rafał Okoniewski, Piotr Protasiewicz, Tomasz Bajerski. Wtedy nie udało się, udało się teraz. Piotr Protasiewicz prowadzi, Okoniewski za nim, Bajerski jest trzeci, a zatem zanosi się na zwycięstwo pary gospodarzy. Piotr Protasiewicz po kapitalnej jeździe, trzy punkty, dwa punkty dla Okoniewskiego, jeden dla Bajerskiego, bez punktu, występujący jako rezerwa taktyczna Billy Hamill. W biegu piątym zobaczymy Krzysztofa Słabonia w kasku białym, pierwsze pole startowe. Na drugim mistrz świata i lider po dwóch turniejach cyklu Grand Prix Tony Rickardsson, kask czerwony. Na trzecim Billy Hamill w kasku żółtym i na czwartym Marcin Jaguś zastępujący Adriana Miedzińskiego. szesnaście do ośmiu prowadzą żużlowcy Apatora Adriany Toruń. Został nieco Marcin Jaguś, będzie próbował po wewnętrznej, jednak nie. Tony Rickardsson pierwszy, Billy Hamill drugi, na trzeciej pozycji Krzysztof Słaboń, Marcin Jaguś czwarty. No i teraz Oglądać będziemy pościg Billy'ego Hamilla za Tonym Rickardssonem, ale dystans, jaki dzieli obu żużlowców, zwiększa się z każdym okrążeniem. Wydaje się, że tu już karty zostały rozdane w tym wyścigu. Rickardsson uciekł spod taśmy, jedzie po swoje, nie ogląda się za siebie. Teraz jakby tylko kontrolnie chciał ocenić, jak dużą przewagę ma nad rywalem. Tony Rickardsson, Billy Hamill, Krzysztof Słaboń, Marcin Jaguś. Zanosi się na drugi dziś bieg remisowy. Olbrzymia przewaga Tony'ego Rickardssona. Zdobywa trzy punkty, dwa punkty dla Billy'ego Hamilla, jeden punkt Krzysztof Słaboń, bez punktu Adrian Miedziński, trzy do trzech, dziewiętnaście do jedenastu. Po pięciu wyścigach prowadzą gospodarze. Jason Crump w kasku niebieskim, Wiesław Jaguś w czerwonym to para gospodarzy, Piotr Świst w kasku żółtym i Rafał Kurmański zastępujący Bartosza Kasprowiaka w kasku białym to para gości. Przypomnę, dziewiętnaście do jedenastu dla gospodarzy, wyścig szósty. Wiesław Jaguś po zewnętrznej, Jason Crump po wewnętrznej. Tak para toruńska rozprawiła się z parą Świst-Kurmański. Troszkę niepewny tej drugiej pozycji Jason Crump. Wiesław Jaguś od kilku kolejek dowodzi, że jest bardzo mocnym żużlowcem. Wygrywa w cuglach. Olbrzymia przewaga nad trójką pozostałych żużlowców. Wiesław Jaguś, Jason Crump, Piotr Świst i Rafał Kurmański. Trochę gorzej w tym wyścigu Rafał Kurmański. Miałem wrażenie, że porozumieli się wzrokiem z Piotrem Świstem Rafał Kurmański, że jednak tutaj szans na więcej niż jeden punkt nie ma. No chyba że Jason Crump nie dowiezie tego drugiego miejsca, a jednak dowiózł pięć do jednego dla Apatora. Wiesław Jaguś trzy, Jason Crump dwa, Piotr Świst jeden punkt, bez punktu Rafał Kurmański. dwadzieścia cztery do dwunastu. Grzegorz Kłopot, kask biały, Rafał Okoniewski żółty to para gości oraz Adrian Miedziński kask niebieski i z czwartego pola startowego pojedzie w tym biegu Tony Rickardsson. Jeszcze szuka najlepszego miejsca do startu.
No i rzeczywiście chyba było to najlepsze pole do startu, bo Tony Rickardsson wystrzelił jak z armaty, ale proszę, zabrakło dla niego miejsca. Tony Rickardsson na razie na czwartej pozycji. Zdziwiony nieco Rafał Okoniewski. Rickardsson już na drugiej czy na pierwszej pozycji? Teraz na prostej Rafał Okoniewski, Tony Rickardsson ramię w ramię. Jednak mistrz świata lepszy. Na trzeciej pozycji Grzegorz Kłopot, ale bardzo blisko swojego partnera z zespołu Adrian Miedziński, nieco dalej. Nie będzie się liczył w walce o punkty. No i chyba już po emocjach, bo to, co miał zrobić Tony Rickardsson w tym wyścigu, zrobił. Okoniewski jakby, jakby już też zrezygnowany spogląda na swojego kolegę. W tym wyścigu goście przywiozą tylko remis. Rickardsson trzy punkty, dwa punkty dla Okoniewskiego, jeden dla Kłopota, bez punktu Miedziński. dwadzieścia siedem do piętnastu po siedmiu wyścigach. Wyścig ósmy. Wiesław Jaguś, kask czerwony, Billy Hamill, kask żółty, Jason Crump w kasku niebieskim i Krzysztof Słaboń w białym. Trochę nerwowo i Jason Crump, i Billy Hamill. Wiesław Jaguś już można powiedzieć tradycyjnie bardzo szybko spod maszyny startowej, na prostej jeszcze szybciej prowadzi Jaguś. Teraz Billy Hamill atakowany od wewnętrznej przez Jasona Crumpa. Możemy spodziewać się walki do końca tego wyścigu. Billy Hamill i tuż za nim Jason Crump, Krzysztof Słaboń i także i w tym wyścigu nie będzie walczył o wysoką lokatę, jedzie bardzo daleko z tyłu. No a cały czas Jason Crump z nadziejami na zajęcie drugiego miejsca. Wiesław Jaguś coraz większą ma przewagę, tak jakby przez moment się zastanawiał, czy pomóc swojemu bardziej utytułowanemu koledze. Postanowił jednak gnać do przodu, no a Jason Crump ma olbrzymie kłopoty z wyprzedzeniem Amerykanina. Atak ostatniej szansy, jednak Billy Hamill drugi, Jason Crump trzeci. Tak więc cztery do dwóch wygrywają gospodarze i powiększa się przewaga Apatora Adriany trzydzieści jeden do siedemnastu. Po ośmiu wyścigach prowadzą żużlowcy z Torunia. Rafał Kurmański ponownie na torze zastępuje tradycyjnie już Bartosza Kasprowiaka, kask biały. Dalej w niebieskim Piotr Protasiewicz, w żółtym Piotr Świst i w czerwonym Tomasz Bajerski. Para Protasiewicz-Bajerski dwukrotnie startowała, dwukrotnie przywoziła zwycięstwo cztery do dwóch.
Najlepiej spod taśmy Piotr Protasiewicz, dołączył do niego Tomasz Bajerski. No i biorąc pod uwagę dzisiejszą formę, jaką prezentuje Rafał Kurmański, właśnie chyba takim rezultatem powinien się zakończyć wyścig dziewiąty. Prowadzi Protasiewicz, Bajerski tuż za nim. Kurmański trzeci, Świst czwarty, ale wygląda to raczej na ściganie się między sobą. Kurmański w tym pojedynku zielonogórskim lepszy, kilka metrów przed Piotrem Świstem, a torunianie zmierzają spokojnie po podwójne zwycięstwo. Piotr Protasiewicz już spokojny, Tomasz Bajerski także nie powinien e, dać sobie odebrać tej drugiej pozycji. O kolejne punkty zatem zwiększy się przewaga gospodarzy. No poza, poza Rafałem Okoniewskim i momentami Billem Hamillem tutaj niestety żużlowcy z Zielonej Góry nie stanowią e, jakiejś trudności do pokonania. Piotr Protasiewicz trzy, Bajerski dwa, Kurmański jeden, Świst bez punktu, pięć do jednego, trzydzieści sześć do osiemnastu po dziewięciu wyścigach prowadzi Apator Adriana Toruń. W biegu dziesiątym jedna zmiana Krzysztofa Słabonia, który dzisiaj jedzie bardzo słabo, zastąpi Andrzej Huszcza. Andrzej Huszcza pojedzie między y, wicemistrzem a mistrzem świata. Pierwsze pole startowe zajmuje Jason Crump, trzecie Tony Rickardsson. Partnerem Andrzeja Huszczy jest Rafał Okoniewski, trzydzieści sześć do osiemnastu. Prowadzą gospodarze. Trener Jąder szuka powodzenia w tym manewrze. Andrzej Huszcza to nestor polskich torów. Na razie na trzeciej pozycji Tony Rickardsson i Jason Crump prowadzą. Rafał Okoniewski coraz dalej z tyłu. A Andrzej Huszcza bardzo blisko utytułowanych rywali, ale wydaje się, że bez szans na prześcignięcie któregokolwiek z nich. Oglądają się za siebie i Jason Crump, i Tony Rickardsson. Wypuścił przed siebie Australijczyka Tony Rickardsson. Andrzej Huszcza ma kilka metrów straty do Tony'ego Rickardssona. A w walce o punkty nie liczy się Rafał Okoniewski. Jeden z mocniejszych punktów zielonogórskiego zespołu. W tym wyścigu jednak nie miał wiele do powiedzenia. Gospodarze wygrywają podwójnie. Jason Crump pierwszy, Tony Rickardsson drugi, trzeci Andrzej Huszcza, a czwarty Rafał Okoniewski.
Przed nami wyścig jedenasty. Marcin Jaguś zastąpi Adriana Miedzińskiego, pojedzie z pierwszego pola startowego w kasku niebieskim. Dalej Rafał Kurmański zastępujący Kasprowiaka w kasku białym. Tomasz Bajerski w kasku czerwonym i Billy Hamill w żółtym. czterdzieści jeden do dziewiętnastu prowadzą gospodarze. Został nieco Tomasz Bajerski, Rafał Kurmański, Billy Hamill i Tomasz Bajerski. Wiesław Jaguś, który tak świetnie spisywał się, e, przepraszam, Marcin Jaguś, e, młodszy z braci, na czwartej pozycji prowadzą goście. No i to jest chyba e, niespodzianka. E, Rafał Kurmański trochę nas usypiał jazdą w kratkę dzisiaj. E, w pierwszym starcie był drugi, potem czwarty, potem trzeci. Teraz jedzie bardzo dobrze. Tuż obok niego Billy Hamill. Tomasz Bajerski, mam wrażenie, nie angażuje się za bardzo. Jego motocykl dzisiaj nie jest tak szybki jak chociażby wczoraj w Aweście. Marcin Jaguś chyba spokojnie, nikt, nikt mu nie jest w stanie przeszkodzić, a prowadzą Billy Hamill i Rafał Kurmański. Wygrywają pięć do jednego. Tomasz Bajerski zdobył właśnie ten jeden punkt. W biegu dwunastym parę gospodarzy stanowią żużlowcy, którzy do tej pory nie przegrali ani jednego wyścigu. Protasiewicz w kasku niebieskim, Jaguś w czerwonym. Goście to Kłopot w białym i Andrzej Huszcza w żółtym. I Andrzej Huszcza z przodu. Fantastyczny start tego żużlowca. Piotr Protasiewicz na drugiej pozycji, ale chyba przez chwilę, bo teraz atakuje po szerokiej. Andrzej Huszcza bliżej wewnętrznej krawędzi toru na prostej. Prześcignął zielonogórzanina Piotr Protasiewicz, Andrzej Huszcza, a Wiesław Jaguś jest w czwartej pozycji. Atakuje Grzegorza Kłopota. Jeszcze e, ostatni Wiesław Jaguś. Bardzo ładnie wystartował Andrzej Huszcza, ale jeszcze piękniej zaatakował Piotr Protasiewicz. Wiesław Jaguś teraz. Grzegorz Kłopot już za nim. Za moment najprawdopodobniej będzie także za nim Andrzej Huszcza, bo Wiesław Jaguś jedzie bardzo szybko. Jeszcze drugi jest żużlowiec z Zielonej Góry. No i teraz, proszę Państwa, na prostej, czyli motocykl szybszy Wiesława Jagusia. No, dostarczył nam ten bieg nieco emocji. Piotr Protasiewicz pierwszy, Wiesław Jaguś drugi, Andrzej Huszcza trzeci, czwarty Grzegorz Kłopot. Podwójne zwycięstwo pary toruńskiej.
Adrian Miedziński w kasku czerwonym, Tomasz Bajerski w niebieskim to para gospodarzy oraz Grzegorz Kłopot w żółtym i Rafał Kurmański w białym para gości. Bardzo ciasno w tym pierwszym wirażu, spychany nieco Tomasz Bajerski na zewnętrze toru. Cała trójka blisko siebie, a prowadzi Grzegorz Kłopot. Teraz chyba już sytuacja... Oj, troszkę niebezpiecznie było. Przejechał tuż przed nosem Tomasza Bajerskiego Rafał Kurmański. Na szczęście nie doszło do żadnej kolizji. Grzegorz Kłopot z przodu. Adrian Miedziński jest drugi, teraz atakowany przez Rafała Kurmańskiego. Spycha go na zewnętrze. Jeszcze nie dał rady. Tomasz Bajerski na ostatniej pozycji. Teraz zwietrzył szansę na atak torunianin. Jeszcze nie dał rady. Kolejny atak Rafała Kurmańskiego. To wykorzystuje Tomasz Bajerski, ale odjechał za szeroko. Ponowił swój atak Rafał Kurmański. Dużo się dzieje, ale trochę chaotycznie jadą żużlowcy w tym y, trzynastym wyścigu. Teraz zdefektował motocykl Tomasza Bajerskiego. Nie ukończy biegu, a wygrywa Grzegorz Kłopot. Kto na drugiej pozycji? Adrian Miedziński, trzeci Rafał Kurmański. cztery do dwóch wygrywają goście. czterdzieści dziewięć do dwudziestu dziewięciu przed czternastym wyścigiem prowadzą gospodarze, a w tym czternastym pojadą Wiesław Jaguś w kasku czerwonym, Jason Crump w niebieskim, Kurmański zastępujący Słabonia w żółtym i Andrzej Huszcza zastępujący Piotra Śwista w białym. Rafał Kurmański, jeden z mocniejszych punktów Zielonogórskiego Klubu Żużlowego. Z pewnością także i w wyścigu czternastym zaznaczy swoją obecność w dzisiejszym spotkaniu. Jednak najszybciej Wiesław Jaguś i Crump. Dalej Zielonogórzanie. Na razie pięć do jednego prowadzą gospodarze Jason Crump, Wiesław Jaguś, Rafał Kurmański dzisiaj już dowiódł, że potrafi atakować także z dalszych pozycji. Na razie na czwartym miejscu, tuż obok swojego starszego, bardziej doświadczonego kolegi Andrzeja Huszczy. No ale tutaj raczej się już nic nie przytrafi. Torunianie bardzo blisko siebie, bardzo ładna jazda parą. Wiesław Jaguś jakby troszeczkę czekał na swojego kolegę. Zielonogórzanie tracą kolejne metry z każdym okrążeniem. Jakby Wiesław Jaguś nie chciał wygrać w tym wyścigu, czeka na Crumpa. Kto pierwszy minie linię mety? Jason Crump, drugi Wiesław Jaguś, trzeci Andrzej Huszcza, czwarty Rafał Kurmański. Zatem pięć do jednego wygrywają gospodarze, pięćdziesiąt cztery do trzydziestu po czternastu wyścigach.
W piętnastym wyścigu zobaczymy Piotra Protasiewicza, który pojedzie w kasku czerwonym, Marcina Jagusia, który zastąpi Toniego Rickardssona, pojedzie w kasku niebieskim oraz Rafała Okoniewskiego w żółtym i Billy'ego Hamilla w białym. Wystartowali Piotr Protasiewicz pierwszy spod taśmy, dalej dwaj zielonogórzanie, Marcin Jaguś na czwartej pozycji, Billy Hamill w tej chwili na prostej zbliżył się nieco do Piotra Protasiewicza, będzie atakował po zewnętrznej. Piotr Protasiewicz jednak bardzo czujnie spojrzał, co się dzieje za jego plecami. Nadal prowadzi Rafał Okoniewski trzeci, ale odległość, jaka dzieli Okoniewskiego od chociażby Billy'ego Hamilla, jest tak duża, że raczej nie należy się spodziewać zmiany kolejności wśród w wyścigu piętnastym. Piotr Protasiewicz na przedzie, Marcin Jaguś na końcu stawki. O, teraz defekt motocykla Billy'ego Hamilla, a zatem Marcin Jaguś najprawdopodobniej zdobędzie punkt. Protasiewicz, już kilkunastometrowa przewaga, spokojnie zmierza do mety. Trzy punkty dla Protasiewicza, dwa dla Okoniewskiego, jeden dla Marcina Jagusia, cztery do dwóch wygrali w tym wyścigu gospodarze, a całe spotkanie zakończyło się rezultatem pięćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch. W biegu dodatkowym o nazwie Wyścig do Unii Europejskiej o Puchar Wojewody Kujawsko-Pomorskiego wystartowali czterej młodzieżowcy Apatora Adriany Toruń, Marcin Jaguś w kasku czerwonym, Adrian Miedziński w niebieskim, Karol Ząbik w białym i Arkadiusz Kalwasiński w żółtym. Puchar wojewody otrzymał Marcin Jaguś. Każdy z zawodników ponadto otrzymał pamiątkowy album fotograficzny pod tytułem Województwo Kujawsko-Pomorskie. Powtórzę zatem, pięćdziesiąt osiem do trzydziestu dwóch w meczu dziewiątej rundy wygrał Apator Adriana Toruń z Z K Ż-em Quick Mix Zielona Góra. Dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na kolejne relacje przygotowane przez Telewizję Polską, oddział w Bydgoszczy. Do zobaczenia, do usłyszenia.